Witam wszystkich. Dzisiaj kolejne miejsce związane z miastem w Tunezji, Sousse. A konkretnie chodzi dzisiaj o Muzeum Archeologii, jedno z największych, najsłynniejszych muzeów w Tunezji, które trzeba zobaczyć. Ogólnie mieści się na dość szeroko pojętym terenie potężnej twierdzy Kazby, która niestety nie jest do zwiedzania. Jest ta wieża jest najwyższym punktem w Sousse. Wieża pełni obecnie rolę latarni morskiej. Co do samego muzeum, pod względem zgromadzonych mozaik jest drugim co do wielkości na świecie, tuż po Muzeum Narodowym Bardo w stolicy Tunezji. Muzeum mieści się, jak powiedziałem już, na terenie twierdzy z XI wieku, a do użytku zostało oddane 2000 metrów kwadratowych powierzchni. Zgromadzono ogromną kolekcję przedmiotów, w tym wazy, maski, mozaiki, rzeźby kamienne, terakotowe płyty nagrobne, znalezione w różnych częściach tunezyjskiego Sahelu. Najbardziej znaną kompozycją jest wyobrażenie rzymskiego boga wina Bachusa, powożącego rydwanem zaprzężonym w lwy i tygrysy. Wiele mozaik przedstawia sceny połowu ryb i walki gladiatorów. A co do płyt nagrobnych, to można zobaczyć chociażby kamienne płyty nagrobne z chrześcijańskich katakumb. Powinny być łatwe do rozpoznania po znaku XP, czyli monogram złożony z liter greckich chi i rho, oznaczających Jezusa Chrystusa. I teraz tak, muzeum jest ogólnie otwarte na pewno od wtorku do soboty, bo od 10 do 18:30. Dzisiaj jest niedziela, muzeum też jest otwarte. Na pewno jest zamknięte w poniedziałek, więc tak a propos informacji. Tak więc ja ruszam do muzeum. Jest co chodzić, jest co zwiedzać. W nogach już mam trochę kilometrów. Byłem już w meczecie, ribacie. Czas najwyższy na słynne Wielkie Muzeum Archeologii. Tak więc zostańcie na filmie i startujemy. Tu jest tablica informacyjna odnośnie dat, godzin, kiedy muzeum jest otwarte, więc uwiecznimy to. A to są dość istotne rzeczy. A więc ja idę kupić bilet. Jak widać, dużo nie kosztuje. No i działamy. Ogólnie na wejściu się jeszcze biletów nie kupuje, tam się tylko sprawdza torbę, bagaż, bramki. Więc idziemy dalej. Piękna, niesamowita brama.
Przypominam, że jesteśmy na terenie potężnej twierdzy. Tu mamy jakieś informacje o biletach. A my sobie jeszcze zobaczymy z zewnątrz. Potężne mury. Zresztą jak również inne obiekty w tym mieście, czy to ribat, czy meczet, czy mury, ma ponad 2 km długości, dokładnie 2250. Tak samo tutaj ta kazba. Są wszystko potężne obiekty. A powiem szczerze, myślałem wcześniej, że się nie da od tak wejść na dziedziniec tej twierdzy. Bez oczywiście opłacenia należności, a jednak się daje swobodny ogólnie dostęp na ten obiekt. Więc tutaj na dziedziniec bez problemu można wejść. Jedynie do muzeum zakupuje się bilet. No sporo tutaj zieleni. Fajny skwer zrobiony. No i zerknijmy jeszcze na morze. Już jest stąd świetny widok. Zresztą przypominam, że ogólnie ta twierdza jest położona na najwyższej części Sousse. Więc nawet nie wchodząc na robotę, Dobra, czas wchodzić do muzeum. Więc zaraz po przejściu z tej bramy, pierwsze pomieszczenie po prawej stronie, to jest tabliczka, 10 dinarów kosztuje wejście. Jest tutaj również sklepik z różnymi książkami, nie książkami.
O, tak więc ogólnie wszystko tutaj sprawnie. Nie ma żadnego problemu. Tutaj idzie się na ten dziedziniec, przy którym byliśmy, a tutaj już wchodzi się do samego muzeum. Tak tam z tablicami informacyjnymi. No coś tam można poczytać. Zobaczymy, jakie tu skarby to muzeum skrywa. Ale nie widzę tutaj dat powstania tych mozaik. Ale niektóre wyglądają niesamowicie. Neptun. No jeśli lubicie muzea, to jak najbardziej jest to dobre miejsce, żeby pochodzić i podziwiać piękne eksponaty.
Jak widać, były prowadzone wykopaliska. No powiem szczerze, byłem już w kilku obiektach, jak meczet, jak ribat, ale właśnie dopiero tutaj w tym muzeum można podziwiać wreszcie jakieś eksponaty. To też taka odmiana od tych innych obiektów, bo tam nie ma nic, po prostu tylko budowle, po których można chodzić. A to mamy właśnie prawdziwe muzeum z mocą pięknych przedmiotów. No, robi to robotę przepiękna.
To tutaj jest niesamowite. Triumfalna parada Dionizosa.
هو مش موجود هو مش كل تخوم تعيش معاه مشكل. يرجع. تعمل مش تعمل ما تخسريش كرهبتك، ليش كرهبتك وانتو فيها تدخل معطلة تنجم تمشي تخدم كل شيء، اما هو يجي بالسياسة في الليل.
ويبيبو انت قولها راهي مكسرة. شيء. مم. توا شو يعملوا، توا شو يعملوا؟ ما عندناش صحاب، لا معاهم جي ولا معاهم خدمة ولا معاهم حتى شيء.
Wenus. No i tak wydaje się, że dochodzimy do końca zwiedzania. No ale tu jeszcze takie cuda są. Po prostu przepiękne, przepiękne. Naprawdę polecam Wam, żebyście tu przyjechali do tego muzeum. Jest fantastyczna kolekcja. I tylko 10 dinarów. Więc to nie jest majątek. Zresztą do tych innych obiektów jak meczet, tam jest wejście chyba 5, do ribatu 8, tak więc niesamowite obiekty, ponad 1000 lat historii, Kazba ciut mniej. Naprawdę warto pojawić się w tych miejscach.
Amazonki. Mamy opis samego muzeum po arabsku, francusku, angielsku. Meduza. No tak więc dotarliśmy, można powiedzieć, do końca, w zasadzie do początku.
Jeszcze raz powtórzę, naprawdę wiele pięknych tutaj artefaktów, znalezisk, robiących bardzo duże wrażenie. I cóż, ja będę Was zachęcać, żeby do tego muzeum, żebyście dotarli, bo naprawdę, naprawdę warto. Jeżeli jesteście w Sousse, jesteście blisko, no to poświęćcie trochę czasu, żeby dojechać do tego starego, średniowiecznego miasta z tymi wszystkimi pięknymi obiektami, tak jak Ribat, jak meczet, jak kasba, jak właśnie całe to muzeum archeologiczne, całe stare miasto. Bo to naprawdę jest świetna, świetna sprawa. A więc Muzeum Archeologiczne w Sousse, które trzeba zobaczyć. To więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.